Pierwsza drama, widzowie, dzisiejszego wieczoru. Kasix Universe kontra Medusa Kongo TV. Mega drama, widzowie, na Twitchu, bardzo poważna zresztą, dlatego musimy ją prześledzić. Od czego to się zaczęło? Nie wiem, prawdopodobnie Kasix coś powiedziała do Meduzy, więc sobie zobaczmy, co Meduza powiedziała. Co Kasix powiedziała do Meduzy, co po prostu sprawiło, że Meduza się odpalił. Kasix do Meduski, nowa drama. Dobra, sprawdźmy, co Kasix mówi.
Jak się czujesz z tym, że Meduza po upadku ma więcej osób na streamie? Boli mnie to. Boli mnie to bardzo. Boże, liczba widzów? Szybko, muszę sprawdzić, ile ja mam.
Michale, pozdrow moja siostrę Michę.
1700. Trzeba coś odjebać, kurwa, żeby widzowie byli. Boże święty, liczba widzów. Boże, kończę się. Muszę szybko, szybko coś zrobić.
Aha, czyli tutaj Kasix tutaj paroduje Meduskę, tak? Mhm, rozumiem. Słabe zachowanie.
Świecę? No, świecę, świecę. Muszę, muszę.
Okej.
Aktorki wiesz. Ja mam dwóch stałych aktorów obsadzonych, wiesz?
I sprawdźmy, co Meduza odpowiedział. Meduskę odpowiada Kasix.
Co nie?
O kurwa. No to tu już będzie mocniejsze, bo jest minuta.
Kurwa mać! Stała Kasix na, nie wiem, co to było, Fame chyba. Sama stała, kurde, było jej, wiecie. No, widziałem, że stoi sama, nikt do niej nie podchodzi, podbijałem, zagadywałem, żeby się nie przykrzyło, że sama stoi, bo robiła jakieś wywiady, kurde, była miła dla mnie i tak dalej, nagle w necie kurde, takie pierdoły gada. Dla mnie to jest pojebane, jakieś sztuczne, fałszywe i chuj, kurwa, powiem wprost, myślałem, że kurwa jakoś tak inaczej, wiecie, to dla beki mówiła, mnie to, że dla
<laughs> Je mnie to kurwa.
beki, to ja mogę dla beki też wszystkich kurwa obrażać i wyzywać,
Tak, ja tak robię na przykład.
stary, wiesz, i się wyśmiewać z ludzi. Mnie to osobiście wkurza, bo
Nie wyzwał ją na fame? Nie.
powiem tak wprost i szczerze teraz, co nie?
O.
Nigdy kurwa jakoś nie byłem taki złośliwy. Nigdy o nikim źle nie gadałem. Starałem się zawsze kurwa do każdego z uśmiechem. Widzę, że to kurwa nie działa, także kurwa, niech ci ludzie, którzy tu się teraz śmieją, niech do mnie
No. No i to jest podsumowanie dramy, widzowie. Niestety smutne czasy nastały. Ale tam on powiedział, że mają mu powiedzieć w twarz? Nie dowiemy się, co powiedział dalej, chyba że mają powiedzieć mu w twarz. Tak mi się wydaje. Czemu on kurwa bierze wszystko do siebie? Ja pierdolę, to jest taki Ej, no halo, nie wyzywaj Meduski, tak? No nie wiem, no nie powinien brać. W sensie, ogólnie ja uważam tak. Moja opinia o Meduzie się nie zmieniła. Prywatnie znam go, lubię go, nic do niego nie mam, jest spoks. Natomiast uważam, że jak już wcześniej, bo może ktoś mi zarzucić, Meduza może mi zarzucić, że o, teraz wszyscy mnie jadą, to teraz ty multi też, Brutusie jebany, też na mnie jedziesz. No nie do końca, bo ja się tu powtórzę. Pamiętacie, jak była ta taka drama z Rafoniksem, co on tam mówił, że mu się wpierają w godziny i tak dalej, i tak dalej, nie? Dosłownie powiem to samo. Streamowanie i patrzenie na liczby jest początkiem upadku każdego streamera. Zawsze tak jest i zawsze tak kurwa będzie. I To jest zabójcze. Ciągle patrzenie na liczby, ile kurwa. Ja też się nad tym czasami łapię, widzowie, i se wkręcam jakieś rzeczy, ale to jest kurwa zabójcze. Sprawdzanie ciągle liczb, robienie kurwa rzeczy pod liczby, ciągle podwyższanie poprzeczki jest kurwa zabójcze dla streamera. Jedyne, co powinien Meduza zrobić, to przestać pierdolić ciągle o tym samym, że ciągle się dawać prowokować ludziom, ciągle odpowiadać na to, ciągle mówić o tych widzach, ciągle mówić o tym, że on ma przerwę, coś tam. Powinien uciąć temat i robić kurwa se swoje rzeczy. Mieć wypierdolone. Powinien sobie zamknąć panel z liczbą widzów wszędzie, gdzie tylko może, nie patrzeć na to i po prostu kurwa sobie streamować. Bo patrzcie, ja wam coś pokażę. Jak na przykład wejdziesz sobie na streama Meduski, w sensie na jego kurwa kanał i wejdziesz sobie na szoty i zaczniesz odpalać szoty, stary, losowe szoty, to dosłownie praktycznie każdy shot odnosi się do jakiejś sytuacji, że ma mało widzów, albo że nie wiem, odpowiada jakiemuś hejterowi kurwa na to, że kurwa, że się skończyłeś i tak dalej. Czekaj, no kurwa, żeby tak was nie kłamać. Ty, a może kurwa jestem mitomanem i tak naprawdę tak nie jest. No nie wiem, no jakiś shot załóżmy, no.
Kurwa mać, stała Kasix na...
Dobra, to jest o Kasix. Co to jest Meduska Ego Top?
Czyli psycha sitting, powiedz to w końcu, a nie udajesz, że tak nie, ale przez co mi ma psycha siadać, stary?
O. No i
Co miesiąc fajny przelew mi wpada na konto.
po co? Po co kurwa ciągle gadać o tym? Wiesz, o co chodzi? No te odpalasz, stary.
Chłopie, musisz sobie zdać z tego sprawę, że ty mi możesz, kurwa, co najwyżej, wiesz.
Hej Multi, widziałeś już może najnowszy film Prostracji nastolatkowie robią
No, że jesteś trochę daleko ode mnie, no.
No i o to chodzi.
dramę multi XDDD?
I jakby wiesz, wchodzisz na losowe szoty i praktycznie większość shotów jest jakieś tłumaczenie, wiesz, o co chodzi? Z widzami, wdawanie się w dyskusję, kurwa, wiesz, o co chodzi? I to jest... Nie może tak robić. No i wiesz, jakby to nie jest coś takiego, bo mam wrażenie, że Meduzie się trochę wydaje, że każdy go atakuje, kurwa. A to nie jest do końca tak. Po prostu z Twitchem jest tak, ja wam powiem, jak jest z Twitchem. Jak ja miałem, kurwa, na przykład duże liczby, miałem kurwa swój pik wtedy, pierwszy pik w lutym. Nie wiem, czy pamiętacie moją gadkę. Dużo ludzi tam mi mówiło, o kurwa, stary, ja pierdolę, 15 tysięcy widzów, kurwa, co chwilę jakiś tam stary, co chwilę jakiś tam na TikToku trend, wiesz, o co chodzi, no kurwa, rozpierdol, nie? Co chwilę jakiś, wiesz, to ja od początku mówiłem, widzowie, bardzo dziękuję za wsparcie, ale pamiętajcie, że to jest kurwa tylko moment, pewnie zaraz się skończy, ja jestem na to przygotowany, ale dziękuję, wiecie, o co chodzi? Zawsze mówiłem, że po prostu, ja wiem, że to jest chwilowe, że to nie będzie trwało wiecznie, a Meduza trochę przyjął złą, złą taktykę, bo przyszedł na Twitcha jako nowy i zaczął troszkę mówić takie rzeczy typu, że oni mi zazdroszczą, bo ja robię takie liczby, a oni kurwa, wiesz, a oni pracują tyle. Wiesz, o co chodzi? To jest jakby takie podejście, złe podejście trochę, bo zaczynasz jakby, zaczynasz się za bardzo flexować i to się odwraca od ciebie. A to trzeba być pokornym, trzeba być po prostu. Będąc tyle w internecie, powinien wiedzieć, że to tak jest, że masz moment kurwa piku, masz stary pojebane liczby, a za miesiąc już tego nie ma. Wiesz, o co chodzi? Ja uważam, że takie podejście jest najlepsze, nie? I wiesz, i tyle, no. Ja, tak jak mówię, ja Meduzę lubię. Uważam, że powinien w ogóle przestać gadać o tym. Przestać gadać. Tak samo ja uważałem, że Rafon miał ten sam problem, że odpalał streama i co chwilę mówił o widzach, że mówił, dobra, jak będzie 10 tysięcy widzów, to odpalamy GTA RP. Jak będzie, wiesz, Ciągle jakby taki mindset, a to trzeba robić rzeczy. Trzeba robić po prostu swoje i mieć, i wiesz, i wyjebane, nie? Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, ale lubię sobie czasami pogadać na takie rzeczy, bo uważam, że jest to dobre podejście, takie zdrowe. Różnica jest taka, że ty na początku streamowałeś, gdy miałeś 1000 widzów, a on od razu zyskał popularność. No właśnie, ja zawsze o tym mówiłem, kurwa, że ja wolę zdobywać powoli, wiesz, o co chodzi, że robisz na przykład 3 miesiące, 300, wiesz, jakby powoli, żeby to rosło, a żeby nie było tego takiego, kurwa, że nagle z dnia na dzień, pff, 15 tysięcy średnia, bo wtedy upadek jest 4 razy mocniejszy, stary, 4 razy mocniej boli. A jak, wiesz, a jak idziesz tą drogą taką powoli, czyli robisz 300 widzów, 500 widzów, 1000 widzów, to wiesz, to jakoś tak kurwa jest inaczej. To samo miał przecież szachista, nie? XN to samo miał. Nagle wyjechał, jak szybko wyjechał, tak szybko się wyjechał. Ale teraz na przykład przestał już pierdolić o tym i kurwa se streamuje tam dla normalnej liczby widzów, dla której można się utrzymać i zajebiście. I stary, wiesz, i spoko, nie? To jakby to trzeba taki mindset se zrobić, że wiesz, streamujesz i jest fajnie, nie? A, no i jeszcze jeden problem Meduzy uważam, jak już tak gadamy, już skończę temat, no to to, że no trzeba powiedzieć sobie szczerze, że jakby Franio, no kurwa, w swoim community wyboostował Meduzę, tak? Wiadomo, że bardzo dużo pomogły mu te TikToki i tak dalej, ale mam wrażenie, że gdyby nie Franio i nie ten zapalny, kurwa, wiecie, ten efekt taki zapalny, no to nie byłoby tego, nie? No i problem jest wtedy, jak na przykład ktoś cię gdzieś tam wypromował, a zaczynasz mówić trochę w taki sposób, jakbyś nie był wdzięczny za to. Wiesz, o co chodzi? To wtedy ta widownia, no oni nie są głupi, kurwa. Widownia z Twitcha nie jest kurwa głupia, to nie są też takie bezmózgie zjeby. Wiadomo, że są bezmózgie zjeby, ale widownia na Twitchu nie jest taka kurwa wybaczająca jak na przykład na YouTubie, bo tutaj można stracić widownię kurwa w jeden dzień. Jeden zły ruch i kurwa może stracić widownię w jeden dzień, więc oni jakby wiedzą, jak coś się święci i odwrócą się od ciebie, no to jest proste, nie? Skończyłem gadać. Niech se Meduza streamuje, uważam, że powinien streamować, nie odpowiadać kurwa na jakieś zaczepki i będzie dobrze, pewnie.